Witajcie, w tym filmie będziemy zajmowali się przesunięciem funkcji o wektor. No i tak, spójrzcie najpierw tutaj na górę. Mamy zapisany tutaj wektor v i współrzędne wektora p oraz q. Zwróćcie uwagę, że te współrzędne wektora są zapisane w takim nawiasie kwadratowym. P to jest pierwsza współrzędna wektora, Q to jest druga współrzędna tego wektora. No i tak, jeżeli chodzi o tą pierwszą współrzędną, którą mamy tutaj określoną literką P, to ona nam powie, o ile jednostek będziemy przesuwali wykres funkcji w prawo albo w lewo, czyli wzdłuż osi OX-ów. Tutaj możemy to sobie nawet zapisać. Natomiast jeżeli chodzi o drugą współrzędną wektora, to ona nam powie, o ile jednostek nasz wykres funkcji będziemy przesuwali do góry bądź do dołu, czyli wzdłuż osi OY. To w sumie jest całkiem łatwo zapamiętać, no bo zobaczcie, jeżeli mamy punkt, tak, punkt zapisujemy w takich nawiasach okrągłych, na przykład punkt o współrzędnych 2, 3, to pierwsza współrzędna to jest współrzędna x-owa, a druga współrzędna to współrzędna y-owa. I bardzo podobnie będzie tutaj, jeżeli chodzi o współrzędne wektora, to będzie wzdłuż osi OX-ów, no to oś OX-ów, jak sobie zapiszemy, no to wygląda w ten sposób. Tu mamy oś Y-ów, czyli widzicie, oś OX-ów to będzie albo możemy poruszać się w lewo, albo możemy poruszać się w prawo. Druga współrzędna nam się kojarzy z Y, czyli albo lecimy do góry, no albo lecimy do dołu. No i wszystko będzie zależało od tego, czy ta nasza współrzędna będzie dodatnia, czy będziemy tutaj mieli liczbę ujemną. No bo zobaczcie, jeżeli ta pierwsza współrzędna wektora będzie dodatnia, to wtedy będziemy poruszali się w stronę prawą. Czyli wyobraźcie to sobie w ten sposób. Ja tak to sobie zapamiętałam, że jesteśmy tutaj i pierwsza współrzędna nam mówi, czy poruszamy się w prawo, czy w lewo. No to jeżeli poruszamy się w prawo, to tutaj będą liczby dodatnie, tak? 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Czyli poruszamy się w kierunku liczb dodatnich, gdy pierwsza współrzędna jest dodatnia, a w kierunku liczb ujemnych, gdy pierwsza współrzędna wektora jest ujemna. To za chwilkę sobie opowiemy dokładniej. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą współrzędną wektora, to my już wiemy, że albo poruszamy się do góry, albo do dołu, tak? Jeżeli ona będzie większa od zera, czyli będziemy mieli 2, 3, 5 i tak dalej, to wtedy poruszamy się do góry. Jeżeli mamy liczbę ujemną, no to poruszamy się o daną liczbę jednostek do dołu. Czyli na przykład, zobaczcie, jeżeli mamy wektor o takich współrzędnych 2 i minus 3, To będzie nasza pierwsza współrzędna, czyli to będzie P, czyli P możemy zapisać jest równe 2. To jest Q, czyli nasza druga współrzędna będzie równa minus 3. Czyli ponieważ P jest dodatnie, to poruszamy się w kierunku tutaj liczb dodatnich, czyli poruszamy się w prawo o dwie jednostki, a ponieważ Q jest ujemne, czyli jest równe minus 3, to znaczy, że poruszamy się o 3 jednostki do dołu. Jeżeli mamy na przykład wektor o współrzędnych minus 1, 2, no to tak, pierwsza współrzędna jest ujemna, czyli poruszamy się w lewą stronę, druga współrzędna jest dodatnia, czyli nasze Q jest większe od zera, czyli poruszamy się do góry. No i teraz tak, jeżeli mamy jakąś funkcję, ja tą funkcję sobie oznaczyłam jako f od x i przeniesiemy, czy przesuniemy, o poczekajcie, tutaj Q zjadłam, przesuniemy sobie ten wykres funkcji o wektor PQ, no to wówczas otrzymamy funkcję o takim wzorze. Czyli tutaj uwaga, mamy f od x odjąć p, dodać q. I teraz to sobie przećwiczmy. Mamy tak, patrzymy na nasz wzór. Chcemy wykres naszej funkcji f od x przesunąć o wektor o współrzędnych minus 3, 1. Czyli już sobie może przećwiczmy, że wykres tej funkcji będziemy przesuwali w kierunku liczb ujemnych, czyli w lewo, i ponieważ to jest dodatnie, no to lecimy do góry. Ale jaki wzór otrzymamy? Mamy tak, f, y równa się f od x odjąć p, czyli x odjąć, no i tutaj uważajcie, mamy minus 3, czyli minus i minus dadzą nam plus, dlatego mamy x dodać 3, dodać q, czyli dodać 1. No i mamy już wzór funkcji, którą otrzymamy. Teraz tutaj. No nasz wektor przesunięcia ma współrzędne 4, 5. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Czyli zapiszmy, w jaki sposób byśmy się poruszali. Jeżeli czwórka tutaj jest dodatnia, ta pierwsza współrzędna, to lecimy w prawo, czyli w kierunku liczb dodatnich. Piątka też jest dodatnia, czyli lecimy do góry. No i zapiszmy sobie wzór, jaki otrzymamy. Y równa się f od x odjąć p, czyli odjąć 4, dodać q, czyli dodać 5. Tak, piątka to nasza druga współrzędna wektora. Przykład trzeci. Mamy tak, wektor o współrzędnych minus 4, minus 2, czyli poruszamy się w stronę lewą I do dołu, tak? No bo q jest, widzicie, ujemne. Jaki wzór otrzymamy? F od x, no i tutaj uwaga, jeszcze na chwilkę do góry sobie przejdziemy. X odjąć p, czyli odjąć minus 4, dwa minusy nam dadzą plus, czyli dodać 4. No i teraz uwaga, tu mamy plus q, czyli dodać minus 2, plus i minus dadzą nam oczywiście minus, czyli mamy odjąć 2. No i ostatni przykład, czyli teraz tutaj, w jaki sposób będziemy się poruszali? No, ponieważ szóstka jest dodatnia, jest większa od zera, no to poruszamy się w kierunku liczb dodatnich. No i mamy minus 3, czyli poruszamy się do dołu. Zapiszmy wzór, jaki otrzymamy. Y równa się f od x, odjąć p, czyli odjąć 6, dodać q, q jest równe minus 3, czyli plus i minus 3, tak? Tak nam tutaj wyjdzie, czyli plus i minus da nam minus, czyli zapiszemy tutaj sobie odjąć 3. No, to pierwsze koty za płoty za nami, a teraz spójrzmy na troszkę inny przykład, czyli teraz mamy tak, mieliśmy na początku funkcję taką, otrzymaliśmy taką funkcję, czyli nastąpiło tutaj przesunięcie o pewien wektor i my chcemy podać współrzędne tego wektora. No to spójrzmy może sobie na ten wzór. Jeżeli popatrzycie tutaj, no to to, co mamy w nawiasie, to będzie to nasze przesunięcie prawo-lewo, tak? Tutaj z tego sobie odczytamy pierwszą współrzędną wektora, oczywiście nawias kwadratowy. I co nam się tutaj dzieje? Zobaczcie, że tu w nawiasie we wzorze mamy minus, a tutaj mamy plus. Czyli jaka liczba musi znajdować się pod p, żeby z minusa zrobił się plus? No na pewno musi stać liczba ujemna, czyli będzie znajdowała się minus 1. Może tu już sobie wpiszmy. No bo zobaczcie, wiemy, że p jest równe minus 1, czyli jeżeli to podstawimy sobie do wzoru tą minus 1, to otrzymamy x odjąć p, czyli odjąć minus 1, minus razy minus dadzą nam plus, czyli mamy x plus 1, czyli dokładnie to, co pojawiło nam się w nawiasie. Natomiast ile będzie równe q? Tu mamy plus, tu mamy minus, czyli mamy zmianę znaku. Czyli to oznacza, że q też musi być ujemne, czyli otrzymamy minus 2. No i sprawdźmy, o, tutaj czekajcie, się pomyliłam, musi być nawias kwadratowy oczywiście. Plus i minus dadzą nam minus, mamy minus 2 i wszystko się zgadza. Czyli generalnie, jeżeli nie zgadzają nam się znaki, to znaczy, że ta współrzędna będzie musiała być ujemna. Jeżeli znaki nam się będą zgadzały, co zaraz zobaczycie, to wtedy ta współrzędna będzie dodatnia. No to spójrzmy na ten drugi przykład. Jaki tu musimy mieć wektor?
Mamy minus 3 i tutaj też mamy minus, czyli znaki się nam zgadzają, czyli pierwsza współrzędna musi być dodatnia, czyli będzie równa 3. Sprawdźmy. Jeżeli tą trójkę podstawimy w miejsce P, otrzymamy x odjąć 3, to zgadza się z tym, co mamy tutaj. Mamy plus q, a tu mamy minus 4, czyli te znaki nam nie pasują, czyli to oznacza, że mamy minus czwórkę, czyli liczbę ujemną tutaj w drugiej współrzędnej wektora. Sprawdzamy, plus minus 4 da nam minus 4, to się zgadza z tym, co mamy tutaj. No to lecimy już może troszkę szybciej z tymi przykładami. Jeżeli chodzi o przykład kolejny, powiedzcie, jaki to będzie wektor, o który należy przesunąć. Mamy zmianę znaku, czyli będzie minus 1. A druga współrzędna, tu plus, tu plus, to się zgadza, czyli mamy po prostu dwójkę, czyli nasz wektor przesunięcia ma współrzędne minus 1 oraz 2, to jest P, a to będzie nasze Q. No i super, ostatni przykład robimy. Też najpierw powiedzcie, o jaki wektor należy przesunąć sobie tą funkcję, żeby otrzymać to, co mamy tutaj. O, jeszcze Wam wzór może pokażę. O, tu macie wzór na górze. Ten wektor będzie równy 3, 1, ponieważ znaki nam się zgadzają i to sobie zapiszemy w nawiasie kwadratowym. No i na koniec tego filmu jeszcze wykonajmy sobie kilka rysunków. Otóż zobaczcie, mamy tutaj wykres funkcji f od x i my byśmy chcieli narysować wykres, który otrzymamy, jeżeli wykres tej funkcji przesuniemy sobie o taki wektor. Czyli znowu musimy sobie spojrzeć na pierwszą współrzędną wektora i ponieważ ta pierwsza współrzędna jest ujemna, to oznacza, że wykres przesuniemy o jedną jednostkę w lewo, czyli ku liczbom ujemnym. Natomiast ponieważ ta druga współrzędna jest dodatnia, to przesuwamy wykres do góry o 3 jednostki. Oczywiście wybieramy sobie tutaj te punkty takie charakterystyczne, żeby swobodnie sobie narysować wykres tej funkcji. Czyli ja wybieram sobie początek i koniec tego odcinka, tak? Czyli koniec tego wykresu. No dobra, czyli przesuwamy sobie najpierw ten punkt o jedną jednostkę w lewo, a następnie 3 jednostki do góry. Raz, dwa, trzy i tu też musi być kółeczko zamalowane. Podobnie robimy z tym punktem, jedną jednostkę w lewo, raz, dwa, trzy do góry, kółeczko zamalowane. Musimy to sobie jeszcze połączyć.
I otrzymamy wykres funkcji po przesunięciu o taki wektor, tak? Jeżeli natomiast chodzi o ten drugi wektor, to w jaki sposób tutaj to należy sobie przesunąć? Może weźmy troszkę do góry, żeby było lepiej widać. Pierwsza współrzędna wektora jest dodatnia, czyli przesuwamy nasz wykres w stronę prawą o dwie jednostki. Ta współrzędna jest ujemna, no to lecimy sobie do dołu o jedną jednostkę. No i znowu chcemy przesunąć sobie ten wykres, czyli tak, o dwie jednostki w prawo, raz, dwa i jedną jednostkę do dołu, dwie jednostki w prawo, raz, dwa, jedną do dołu. No i to sobie połączymy. O, i tak wygląda wykres naszej funkcji. No dobra, spójrzmy może teraz na ten drugi przykład. Tu mamy troszkę może trudniejszy wykres, ale spokojnie sobie damy radę. To jest naprawdę bardzo fajny temat do opracowania. Mamy teraz narysować wykres funkcji g od x i narysujemy ten wykres kolorem czerwonym. Czyli najpierw musimy zobaczyć, co tutaj się będzie działo. Widzicie, tu mamy funkcję f od x i tą funkcję należy przesunąć o pewien wektor, aby otrzymać wykres funkcji g od x. Czyli jaki to będzie wektor? Odczytajmy to sobie tutaj z boku. Czyli nasz wektor to będzie minus 3 oraz minus 1. No i teraz jeżeli to wiemy, no to już wiemy, w jaki sposób należy to sobie przesunąć. Czyli tak, ponieważ pierwsza współrzędna jest ujemna, czyli tu mamy wybór prawo-lewo, czyli przesuniemy wykres o 3 jednostki w lewo. Druga współrzędna góra-dół, czyli ponieważ jest ujemna, przesuwamy sobie do dołu. Czyli tak naprawdę wykres tej funkcji należy przesunąć o 3 jednostki w lewo i jedną jednostkę do dołu. Które punkty będziemy przesuwali? No nie wystarczy początek i koniec wykresu, no bo jeszcze musimy zachować kształt tej funkcji, tego wykresu. Czyli należy sobie przesunąć ten punkt, ten punkt, ten, ten oraz ten. Trochę roboty, ale całkiem przyjemnej. No dobra, lecimy po kolei. Najpierw ten punkt. 3 jednostki w lewo. Raz, dwa, trzy i jedna do dołu, czyli tutaj. No i mamy kółeczko zamalowane. Punkt kolejny to będzie ten, czyli mamy tak, raz, dwa, trzy i jednostkę jedną do dołu. I należy to sobie najlepiej od razu połączyć, żeby potem nie było problemu, w jaki sposób należy sobie utworzyć ten wykres funkcji. No dobra, jesteśmy tutaj. Punkt kolejny, który przesuniemy, to będzie ten. Trzy jednostki w lewo, raz, dwa, trzy, jedna do dołu, no i to łączymy. To był ten punkt. Następny 3 w lewo, raz, dwa, trzy, jedna do dołu, no i łączymy. No i jeszcze to był ten, czyli jeszcze jeden nam został. Raz, dwa, trzy w lewo, jedno do dołu, kółeczko musimy zamalować. Przyznacie, że całkiem przyjemna sprawa. No dobra, mamy g od x.
No i teraz spójrzmy, jeszcze mamy h od x także sobie narysować i będziemy także przesuwali wykres f od x. W jaki sposób? Jaki tutaj wektor otrzymamy? Najpierw powiedzmy, czyli wektor będzie miał współrzędne 1 oraz 2. Czyli w jaki sposób przesuniemy? No to jest prawo-lewo, ponieważ mamy liczbę dodatnią, przesuwamy w prawo, to będzie góra-dół, liczba dodatnia, czyli lecimy do góry. No i po kolei znowu te same punkty, które rozważaliśmy w tym przypadku. No dobra, jedno w prawo, dwa do góry. Pierwszy punkt, jedno w prawo, raz, dwa do góry mamy. Jedno w prawo, raz, raz, dwa, dwa do góry. Przy czym to jest punkt, żeby trochę za dużej kropki tu nie narysować. O, tu powiększmy, że to jest kółeczko zamalowane. Czyli mamy ten fragment. Teraz ten punkt. Jedno w prawo, raz, dwa do góry i łączymy. Następny punkt to będzie ten, czyli znowu jedną jednostkę w prawo, raz, dwa do góry, czyli jesteśmy tutaj. No i teraz jeszcze ten punkt, czyli jedną jednostkę w prawo, raz, dwa, dwie jednostki do góry. No i tutaj kółeczko należy zamalować i to będzie wykres funkcji h od x.